Jeśli zostawiacie kupowanie prezentów na ostatnią chwilę, to mamy dla Was kilka pomocnych Xboxowych pomysłów na upominki dla dosłownie wszystkich fanów gier w Waszym życiu. Może nawet wybierzecie coś dla siebie? Jeśli planujecie wypasione prezenty, to nie ma nic lepszego niż nowa konsola Xbox Series X lub S, a w okresie świątecznym na obie konsole można trafić naprawdę świetne okazje. Jest jeszcze czas, by zdobyć najpotężniejszą konsolę na świecie, czyli Xbox Series X, a jeśli chcecie mieć pewność, że obdarowana osoba będzie miała w co grać, gdy tylko rozerwie świąteczne opakowanie, w ofercie u wybranych partnerów znajdziecie kilka niezwykle kuszących zestawów, na przykład taki z Diablo cztery. Cokolwiek wybierzecie, możecie też nadać konsoli nieco rozmachu dzięki bajeranckiej osłonie. Ta ze Starfielda jest wyjątkowo stylowa. Ale jeśli tegoroczne święta mają mieć bardziej cyfrowy wymiar, to nie możecie przegapić pakietu startowego Series S, oferującego kompaktową, ale potężną konsolę i trzymiesięczną subskrypcję Game Passa w atrakcyjnej cenie tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Najprostsza odpowiedź jest często najlepsza, więc jeśli chcecie podarować miłośnikom gier coś, co im się spodoba, to dlaczego nie wybrać po prostu nowej gry? Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci przyniósł nam tak wiele niesamowitych nowych tytułów, że prawdopodobnie znajdzie się przynajmniej jeden duży hit, którego jeszcze nie sprawdzili. Czy to Assassin's Creed Mirage, Baldur's Gate trzy czy Starfield. A jeśli lubią zejść trochę z utartej ścieżki, pojawiło się też mnóstwo niezależnych perełek, takich jak urocza gra J R P G Sea of Stars czy zaskakująca gra logiczna Cocoon. Chcąc zyskać jak najwięcej za jak najmniej, możecie nawet rzucić okiem na wyprzedaż o nazwie Xbox dwa tysiące trzy Countdown Sale, która trwa do końca roku i oferuje duże zniżki na takie tytuły jak Mortal Kombat jeden, Star Wars Jedi Survivor czy Dead Space. Generalnie w tegorocznej ofercie tytułów każdy może znaleźć coś dla siebie, a jeśli szukacie inspiracji, przejrzyjcie nasze kanały, gdzie znajdziecie rekomendacje dotyczące najlepszych gier R P G, ukrytych perełek, gier wieloosobowych i nie tylko. Jeśli korzystacie z jednej z tegorocznych ofert na konsolę i chcecie dorzucić coś ekstra lub szukacie upominku dla kogoś, kto ma już konsolę Xbox Series X lub S, to dostępne są też różne akcesoria i dodatki, które jeszcze bardziej uatrakcyjnią wrażenia z korzystania z Xboxowych maszynek. Przy setkach świetnych tytułów dostępnych w Game Passie, jedynym problemem okazuje się być znalezienie miejsca do przechowywania ich wszystkich. Granie w chmurze może nieco odciążyć dysk, ale jeśli chcecie podarować komuś nieograniczone możliwości grania w tym roku, warto rozważyć kartę rozszerzenia pamięci masowej, taką jak Seagate lub Western Digital, która jest dostępna nawet w wersji o pojemności dwa terabajty.
Oczywiście nasi gracze będą też potrzebować kontrolera, który dotrzyma kroku wszystkim tym growym przyjemnościom. Na rynku dostępnych jest teraz mnóstwo świetnych opcji, od stylizowanych na retro kontrolerów Hyperkin po niezrównane pod względem wydajności kontrolery Elite Series dwa. A gdybyście chcieli nadać swojemu prezentowi osobisty charakter, możecie nawet spersonalizować kontroler dzięki Design Labowi, który pozwoli wybierać Wam spośród szerokiej gamy wspaniałych kolorów, wzorów i pastelowych odcieni, a nawet wygrawerować na kontrolerze spersonalizowaną wiadomość, która dopełni całość. Jest jednak jedno zdanie, którego nie chcemy słyszeć w czasie świąt, a mianowicie zestaw nie zawiera baterii, więc warto rozważyć dokupienie zestawu akumulatorów lub jednej z niezwykle eleganckich podstawek ładujących od Razera, by cieszyć się nowym sprzętem przez cały okres świąt. Z drugiej strony, czy istnieje przyjemniejsze słowo niż gadżety? No może kiełbaski albo pierogi. Ale gadżety też jest całkiem niezłe, a w sklepie Xbox Gear znajdziecie wspaniałe Xboxowe precjoza. Od koszulek i bluz po kubki i etui na telefony, a nawet mini bluzy na kontrolery. Wszystkie z motywami i kultowymi postaciami z waszych ulubionych gier. Jeśli ktoś bez reszty zachwycił się w tym roku jakąś grą, Gear Shop to idealne miejsce na znalezienie prezentu, który będzie o niej przypominał. Niezależnie od tego, czy będzie to prosta koszulka Sea of Thieves, czy oficjalna ścieżka dźwiękowa z Pentiment na wspaniałym złotym winylu. Oczywiście możecie też kupić skarpetki. Każdy potrzebuje skarpetek. A jeśli chcielibyście dodać trochę szkockiego stylu do tegorocznych prezentów, możecie zajrzeć na stronę Nicholson Kiltmakers, którzy we współpracy z marką Xbox stworzyli kolekcję szalików i koców, które zapewnią waszym przyjaciołom ciepłe i przytulne chwile przez całą zimę. Jeśli osoba, dla której szukacie prezentu, uwielbia wczuwać się w atmosferę współczesnych, dopracowanych gier narracyjnych lub po prostu rozmawiać ze znajomymi grając w Fortnite, dobry zestaw słuchawkowy może okazać się strzałem w dziesiątkę. SteelSeries arctis Nova Pro oferuje niezrównane wrażenia dźwiękowe z trzystuszesdziesięciostopniowym dźwiękiem przestrzennym, aktywną redukcją szumów i mikrofonem z redukcją szumów wspomaganym przez sztuczną inteligencję. Jest też bezprzewodowy zestaw słuchawkowy Turtle Beach, który posiada wyjątkową funkcję Superhuman Hearing, która pomaga wyodrębnić subtelniejsze dźwięki, a dodatkowo jest dostępny w wielu ciekawych kolorach. Jeśli obdarowujecie osobę, która prawdopodobnie będzie odwiedzać krewnych w czasie świąt, to sprawienie jej niespodzianki w postaci R O G Ally może okazać się doskonałym pomysłem. To przenośne urządzenie do grania pozwala cieszyć się nieskrępowaną rozgrywką w największe hity gdziekolwiek chcemy, w całej ich studwudziestohercowej chwale. W zestawie znajdziemy nawet trzymiesięczną subskrypcję Game Pass Ultimate, dzięki czemu można od razu wskoczyć do świata gier.
A jeśli nasi gamerzy korzystają już z cudów grania w chmurze na swoim smartfonie, możecie wyświadczyć im przysługę, wybierając urządzenie peryferyjne, takie jak Razer Kishi lub Backbone One. Można je podłączyć bezpośrednio do dowolnego standardowego urządzenia mobilnego i od razu poczuć się tak, jakbyśmy trzymali w ręku ulubiony kontroler. Jeśli nie jesteście pewni, co uszczęśliwiłoby waszych kochanych Xboxowych graczy, to subskrypcja Game Pass jest zawsze doskonałym wyborem. Dzięki setkom tytułów do wyboru w zasadzie pozwalacie im samodzielnie wybrać prezent ze sklepu, w którym na pewno znajdą coś, co im się spodoba. Dzięki subskrypcji Game Pass Ultimate będą mogli również streamować mnóstwo gier na swoje urządzenia mobilne. Idealne rozwiązanie na okres świąteczny, kiedy główny telewizor może być mocno oblegany. A ponieważ takie tytuły jak Avowed, Persona trzy Reload, Senua's Saga Hellblade dwa i Towerborne trafią do usługi w dniu premiery, począwszy od przyszłego roku, jest to naprawdę prezentowy worek bez dna. Wrzućcie pod choinkę jeden z tych Xboxowych prezentów, a na pewno zobaczycie szeroki uśmiech, gdy przyjdzie czas na ich rozpakowanie. Trzymajcie się, pa!